Roguelike akcji Wizard of Legend 2 doczekał się znaczącej aktualizacji wprowadzającej nowy obszar zwany Sky Citadel. To pierwsze tak duże rozszerzenie od czasu premiery gry we wczesnym dostępie. Sky Citadel, zainspirowane pierwszą grą, oferuje świeży wygląd i muzykę, a także nowe wyzwania. Gracze zmierzą się z 12 nowymi przeciwnikami oraz stoczą dwie walki z bossami. Minibossem jest Królewski Rycerz Włóczni, słynący z precyzyjnych ataków, a w ostatecznym starciu gracz zmierzy się z królem i królową regionu. Do gry powracają popularne z oryginału Dash Arcana, oferując 15 opcji wzmacniających strategię walki. Pojawiły się również dwie nowe postacie niezależne. Esme, malarka ulepszająca karty arkana za złoto, i powracająca doktor Song, przyjmująca donacje kart w zamian za relikty. Dodatkowo zaktualizowano kwestie dialogowe niektórych postaci, a Voltran Thunder Ace otrzymał nowe nagranie. Aktualizacja wprowadza nowe opcje personalizacji, zmiany w zachowaniu bossów, w tym gruntowny rework postaci Terrusa, ulepszone menu kooperacji lokalnej oraz szereg zmian w balansie rozgrywki. Gracze, którzy już grają w Wizard of Legend 2, powinni sprawdzić nowości, a ci, którzy jeszcze nie mieli okazji, mogą teraz spróbować.